Witam Was serdecznie po bardzo długiej przerwie od YouTube'a. Wiecie, nauka, szkoła, te sprawy. Ale w dzisiejszym filmie krótkim poglądacie sobie w tle gameplay z Overwatcha i z Destiny 2, a ja Wam poopowiadam, co będzie w najbliższym czasie się działo. A więc nie przedłużając, przechodzimy do filmu i do głównej treści. A więc 26 października, prawie że już rok temu, wrzuciłem pierwszy film z Overwatcha, co to jest tak naprawdę zemsta doktora Złomensteina. A teraz zbliża się rocznica już, równy rok od wrzucenia tego pierwszego filmu, więc pomyślałem, że na 26 zrobimy sobie live'a, gdzie właśnie będę grał taką zemstę. To będzie taka fajna rocznica, mam nadzieję, że fajna. I mam nadzieję, że parę osób się nad tym zjawi. Bardzo byłoby to miłe. I serdecznie Was zapraszam do zostawienia lajka pod tym filmem. A jak ktoś jest nowy, to subskrypcji, żeby nie przegapił live'a i najlepiej z dzwoneczkiem. Na live będziemy ogrywać zemstę doktora Złomensteina, ponieważ w Overwatchu od 3 dni trwa już Halloween, gdybyście nie wiedzieli, więc możecie wejść właśnie. A jeżeli ktoś jeszcze z Was gra w Hearthstone'a, którego też kiedyś nagrywałem, również można się już logować, ponieważ za logowanie się w tym tygodniu, już pierwszy tydzień przepadł, jakby można stwierdzić, ale w tym tygodniu za logowanie dostanie się 2 pakiety, a za zagranie karczemnej bójki jeszcze 2. I areny również też się dostaje 2, więc opłaca się naprawdę, bo to są darmowe pakiety. Jeżeli ktoś gra w Hearthstone'a, to serdecznie też polecam właśnie, bo to też kiedyś nagrywałem, przestałem i raczej już nie będę do tego wracał. Ale naprawdę zapraszam Was serdecznie na tego live'a, który to będzie właśnie 26, myślę, że on będzie o 20, to jest sobota, więc, a może troszeczkę wcześniej zacznie o 19, zobaczymy jeszcze. A więc to jest ten film, który będzie przed rocznicą i już nie będę na razie nic więcej wrzucał, więc zapraszam Was serdecznie i widzimy się i słyszymy 26. Do zobaczenia, no i cześć. Słuchajcie, tutaj się pomyliłem, jednak to Hearthstone był pierwszy, początek, ale i również pewnie data tego wydania filmu jest wcześniejsza trochę, ale przez to, że już wcześniej jak to nagrywałem, nie sprawdziłem tego, tak mi się wydawało. I live tak czy siak będzie 26, więc zostanie przy tamtej dacie, więc nie piszcie w komentarzach, że się pomyliłem, że wiem, bo już wiem, odkryłem to. Okej.